Kto ostatni zdejmie rolki, wygrywa! Spójrzcie na nich.
pięćset złotych do wygrania dzisiaj jest. A najlepsze jest to, że Daniel nigdy nie jeździł na rolkach.
I zobaczcie, jakie zakładaliśmy.
Po pierwsze, nie jak składa się rolki, po drugie, nawet nie jak ja wstanę.
Ale co, nie umiesz jeździć na rolkach?
Nigdy nie jeździłem w życiu.
Niewygodne, fest te rolki są do dupy.
Będę strasznie cierpiał, mam fest płaskostopie.
Moje haluksy jadą same na operację już.
Ma zarąbiste rolki, świecące.
Widzisz, kółka świecą?
Julitka codziennie po osiem godzin jeździ na rolkach.
A Bartek osiem godzin dziennie przede wszystkim gra na gitarze i dokształca się w różnych innych tematach. On jest po prostu taki wspaniały, mówię wam. Bartek to jest świr.
Ja muszę wstać ogólnie, to jest dla mnie wyzwanie.
Dawaj, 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 dawaj.
Ale masz niezapięte rolki, chłopie.
Aha, a jak się zapina? Dobra, pierwszy raz na rolkach.
A jak się jeździ?
Bartek to nie jest.
To nie jest rozmiar dobry?
Tu głowę i tutaj kask. Bartosz Pieczara.
Danielku, nie wiem, z jakiegoś dziwnego powodu, ja mam wrażenie, że ty zakładasz na łokietniki. To jest sposób, patrz. Idź na nogach tak o. Staraj się ustawić wiodełkę, żeby one były tak. Tak jest klaskanie rolkarzy.
Muszę myć zęby przed nagrywkami.
Znalazłem dla ciebie trenażer. Patrz, normalnie opierasz się na tym, to też jeździ i tak jak pingwinek i normalnie możesz się na tym nauczyć ten. Patrz, patrz, patrz.
Ja to tak na rolkach to tak, tak sobie, jak, jak zawieje, to tak poja... Jadę. Dobra, y, Mat Mateusz! Mateusz, <laughs> czemu ty mnie nie łapiesz? <laughs> No, widzicie, nie mam rzęs, więc stwierdziłam, dobra, ale będzie beka, jak se pójdę w rolkach i będę musiała być w rolkach na rzęsach, no. Więc y, tak robimy.
Ja kask założę dopiero jak będziemy robić triki na skateparku, więc widzowie oglądajcie do końca.
Daniel...
Ej, dobra, ten, ten, ten kask!
Właśnie ja nie wiem, jak oni bez tej homulki.
Wrażenie, że...
Ała! Ała!
Najgorzej. <laughs> What the fuck?
Nie, ja nie umiem hamować!
Auto jedzie, hamuj!
Tak bokiem, tak po prostu wiesz.
To jest dopiero dwadzieścia minut nagrywek.
Sposób. Stary, my przejechaliśmy piętnaście metrów od bramy, nie?
Ej, jedynym niebezpieczeństwem na dzisiejszym odcinku nie jestem ja sama, ani wy, tylko Daniel.
To za szybko!
Nie, nie, spokojnie. Oj, ciągnij mnie ten w trakcie. Nie robi się tak, the fuck.
To była walka o przetrwanie!
Daniel walczył o przetrwanie, Bartek walczył, żeby pozbyć się Daniela. Auto jedzie, hamuj!
Daniel.
Hamuj!
Na bok, do ściany.
O, naprawione jest.
To tak ktoś tak zrobił po prostu wcześniej.
Zapraszamy, ej, jedźmy stąd, jedźmy stąd, błagam.
Przepraszamy, sąsiedzie. Dobra, dobra, ale poczekajcie na Daniela, no przecież.
Chodź, Daniel, tutaj. Mam taką mo tą moją tą. Patrz, normalnie tu do szlufki. O. I dawaj, jedź.
Ej, przeczuwam, Bartek, że będziesz dobrym tatą.
Ej, no jest dobrze.
A, jest!
I za szybko trochę jadę.
Nie, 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 jedziesz dobrze.
O, ej, wiesz co jest najgorsze?
Zapraszam.
Zjazd w dół. Ej, dobra, dzie- dziękuję, że jesteś. Już teraz zachowujemy się. Dzień dobry. Dzień dobry. Mówiłam, że będę na rolkach. O, nie, to jest easy. Ogólnie leżenie będzie super. Idę spać.
Trzeba się teraz troszkę posilić, zjeść śniadanko, bo dzisiaj mamy zwariowany dzień. No i przede wszystkim y, trzeba będzie jeszcze wrócić do domu teraz. To może być trudne, ale będzie łatwiej, bo teraz pod górkę, więc nie będziesz musiał hamować.
Ale pod górkę.
O!
O, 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 o.
Jest git!
That's it.
Jest git!
Tylko uważaj na drodze tutaj, bo cię czaśnie, coś i będzie po ptokach.
Jesteś taki stary mentalnie już po prostu. Jestem, jestem się dumna, naprawdę.
Dobra, dziady, chodźcie!
Freestyle.
Prakamaka.
Dawaj speed taki totalny, że rozpędź się, Daniel.
You...
Teraz uczysz się szybko przyspieszać.
You show speed!
Jak jedziesz na rolkach, to tylko ci się wydaje, że ty jedziesz do przodu. Ty tak naprawdę odpychasz się w tą stronę i później się odpychasz w tą stronę. Zarąbiście!
Fajne jest jeżdżenie na rolkach w ogóle. To jest piękne, że moja cała pierwsza lekcja będzie nagrana, będę sobie to oglądał i pokazywał dzieciom.
No.
Patrzcie, wasz tata taki jeździ na rolkach.
Pierwszy raz.
O dziwo, jak się jeździ, jest dużo lepiej niż jak się siedzi. Przez te półtora godziny to mi nogi tak zdrętwiały, stopy w sumie. I nie jest to w ogóle miłe. Jedziemy. O, fuck, przepraszam.
Nie przepraszaj, ty uważaj na siebie.
Proszę państwa, czas na pierwszą konkurencję, w której stracimy życia. Dlatego nałożyłem też więcej ochraniaczy.
Jest to limbo! Trzeba po prostu przejść. Jeśli go dotkniemy, o, przegrywamy.
Ej, super wysokość. Prawie nie mogę się chylać.
O! Zrobiłem!
Mega.
What the fuck? Ej, nie, to będzie mega trudne ogólnie. Ja bym zrobił tegoś, to tak o też.
Dobra, no to jest, można, jest taka technika y, dozwolona.
No i co, po prostu?
O, wstałeś bardzo wcześnie, stary, było blisko, żeby pleckami smyrnąć, no.
Stałeś tak wcześnie, że prawie skórami, chłopie.
Mega.
Patrz, patrz jak robi. Patrz jak robi. Ktoś dołącza do nas.
Because you are so blue.
You are so clean!
Cześć.
Dzień dobry.
Wikunia, jak cię bolą nogi od leżenia, na szczęście mamy dla ciebie konkurencję do wykonania. Chodź.
Zapraszamy.
Model!
O.
Jeszcze nikt z nas nie odpadł, więc możesz zacząć z nami w połowie tak naprawdę rozgrywki, czyli limbo!
No i...
Dawaj, Misia!
Esunia.
Co robimy z punktacją? Czy już jakby kończymy, bo Daniel przegrał, czy lecimy do końca?
Nie, nie, lecimy dalej. Jest teraz szansa, że na przykład przyjedzie jedna osoba teraz. Kurde! Ale ja coś czuję, że Bartek też nie da rady.
Dobra, jedziemy.
Uwaga, Bartek! Bartek!
Kurde! Ale blisko!
Uwaga, uwaga, uwaga i ej, pa, pa, pa.
Było bardzo blisko. Kto by się spodziewał? Julitka wygrywa!
E, chyba trzysta złotych, dziękujemy i widzimy się w kolejnym odcinku.
Danielek oficjalnie ma dwa życia, a my lecimy na kolejną konkurencję, tym razem
Zapraszamy do naszego kącika, proszę Państwa, tymbarkowego.
Tymbark Gaz zainspirował nas, żebyśmy zrobili coś kreatywnego, więc tworzymy koszulki, które będą w merchu w paczkach P R-owych.
Mamy trzy kolory, dlatego że mamy trzy smaki. Jabłko, jagoda, tutaj jest mango pomarańcza, no i ostatni smak jest to jabłko arbuz.
Mango pomarańcza. Najlepszy, najlepszy, proszę państwa.
Nie, to jest...
I musicie być uważni, ponieważ ten merch, który zaprojektujemy, również będzie się pojawiał na socialach.
WTymjestGaz, gaz będzie u mnie.
Z przodu minimalizm, z tyłu jas.
Maksymalizm.
A ja totalnie jaram się, że mamy w ogóle ten smak, czyli mango pomarańcze, bo mi to tak orzeźwia, stary.
To jest zarąbiste połączenie, właśnie takie typowo letnie. Mango, soczyste, pomarańcza do tego tako.
Mhm.
Proszę Państwa, pokazujemy koszulki. Myślę, że po kolei lecimy dół.
U nas jest basic, ale,
Me mega basic.
U nas jest bardzo basic.
ale.
Look at the back.
O.
Wszystkie smaki, jakie są, ułożone w Z, dlatego że Z jest Gen Z, mamy takie charakterystyczne Z.
Ej, słodkie.
No jest też gaz, gdzie to Z jest właśnie
Ej, ogólnie słodkie.
No.
tą, tą literą. I do tego oczywiście jeszcze koszulka jest skropowana, czyli jest bardziej cool, jest trochę bardziej młodzieżowa.
U mnie też jest mało z przodu. Jest arbuzik i tutaj jest duży
Ej,
I to,
arbuzik.
to jest fajne, kreatywne, kreatywne.
tak, tak, to jest akurat fajne i kreatywne.
Dziękuję bardzo. I tył kolorowy, dużo się dzieje, bąbelki i jest gaz.
Ej, Julitka, ale my nie zrobiłyśmy loga, ale naprawimy to, uwaga.
Dobra,
Ej!
To jest bardzo
o, dobrze.
Ej, nie głupie.
Przemycone tutaj.
Dobre, dobre miejsce.
ciekawe miejsce na logo.
To oczywiście są kwiatuszki, bo my jesteśmy takie kwiatowe dziewczyny.
Ładne. A także dajcie znać w karcie społeczność, która koszulka wam się podoba najbardziej, a w komentarzu możecie napisać, który smak wam najbardziej odpowiada. A my lecimy dalej. Polecę.
Daniel, challenge dla ciebie.
A?
Daniel, challenge dla ciebie. Przejechać tylko po tym białym.
Na jednej nodze.
Daniel!
Eee, nie.
Dawaj, Niunia. Teraz Bartek.
No i na co te popisy?
Nie, oszalałeś!
Nie!
Co ty zrobiłeś?
Kogo to jest telefon?
Mój!
Ale lipa!
Żebyś się nie czuł sam, teraz twój też dał.
Ja mogę tak wskoczyć szybko, rzucić ci, zanim woda napłynie z dwóch stron, a musisz złapać dwa telefony jednocześnie.
Dobra.
Ej, utknąłem!
Ej, ale górę ma sucho.
Ale rolki całe mam mokre. Ciężko cały dzień, ja teraz dosłownie, nie wiem, z pół litra wody w butach, ale warto było.
Szach nie jestem w, w parze z Danielem na joga.
Ja szach też nie jestem!
Na jodze.
Bo...
Ogólnie dało się wyciągnąć te, te telefony w ten sposób. Ale troszkę za późno.
Czy ja to widziałem wcześniej? Tak, ale tu nie o to chodzi. Chodzi o to, że po prostu trzeba wyeliminować kogoś.
No tak, dzięki temu, że on będzie miał teraz mokre giry, on mu będzie bardzo źle, on mu on będzie jęczał, on mu będzie mu te skóra z palców mu będzie schodziła, będzie mu pękała w środku, w środku będzie się tworzył grzyb, bakterie, które będą mu powolutku zjadały te stopy.
Tak. Zgadza się. Możliwe nawet, że nastąpi martwica i będzie konieczna amputacja stopy.
Tak, więc jest to super, ponieważ większa szansa na wygraną.
Że wygramy my.
Widać, gdzie jechał chłop.
Szczerze, żałuję strasznie, że to zrobiłem. Mam wodę w tych rolkach i będę miał jeszcze mega długo. Gotowy. Jazda.
Kolejną konkurencją jest Yoga Challenge. Chodźcie. Jak to będzie działało? Otóż każdy, jak to się mówi, robi na własne konto, czyli po prostu jeśli ty będziesz prowodyrem do wywrotki albo sam się wywrócisz w trakcie pokazywania pozy, to tracisz punkt. Później na samym końcu patrzymy i ta osoba traci życie. I zasadą jest to, że musimy przytrzymać daną pozę pięć sekund. Pierwsza poza.
Zaraz się popłaczę.
Dobra. Trzy, cztery.
Bliżej, bliżej.
Ale nie.
Ry.
Nie dam rady podnieść, bo mam jakoś ciężko.
Ro. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Ej, ja miałem ciężej, bo ja mam wodę, która to dodatkowe kilo.
Robiliście mi tak po prostu, że tak mnie pociągnęliście.
Ale miałaś zgiętą nogę, mogła się wyprostować.
No tak, bo nie...
Julita oficjalnie traci punkt.
Druga poza! Ej, nie masz nóg pod kątem.
Jesteś przytomna? Nie. Ile palcy mam? dwadzieścia trzy.
Mam niezaliczone chyba.
Mocno, stary.
I raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
O!
Aaaa! Ej, to była walka psycha, nie? Psycha.
Cztery.
Mocno się trzymajcie, mocno się trzymajcie.
Nie mogę się podnieść, no nie? Nie, poczekaj, poczekaj.
Ej, wiecie, że takie, takie coś to może być ten paraliż. Sorry.
Nie chodzi o dupę, tylko o to, że on mnie pociągnął za ręce i ja jakby tak dojechałam.
Ej, strzelić ci z, z, z kręgosłupa to może pomóc.
Dobra, kolejna poza.
Nie ma opcji.
Robię to.
Rolki robisz.
Zakładamy ochraniacze, kochani.
Trzy, cztery.
Raz.
Raz, dwa, przegrałem. Trzy, cztery, pięć.
Ale to zaliczymy mi.
Tak, no Bartek dał radę.
Wow.
Ja tracę punkt.
Przepraszam się.
Dzisiaj to ona będzie zapłamana.
Ej, my nie mamy punktu. Wiecie co, ja potrzebuję sekundkę przerwy.
Dobra, my teraz robimy. Znajdź, znajdź stabilność, ja się do ciebie dołączę. Dobra, masz to?
No.
Czekaj. Uwaga, trzymaj się na spokojnie.
Mm.
Okej.
Raz, dwa, trzy, trzy.
Ej, nie, ale to zaczęliście liczyć według mnie.
Imo to, imo to było zrobione.
Dobra, kolejna poza, piątkę teraz.
To jest najgorsze, bo ono jest do zrobienia w cztery osoby, nas jest piątka, więc jakoś musimy się tutaj po prostu wcisnąć.
Ej, bo...
Bartek, ty kładziesz swoje rolki mi na plecach.
Ej, dobra, dawajcie.
Ała, boli mnie od samego
Ej, tu ogólnie...
Ja dam ci na nogi bardziej. Dam jeszcze raz.
Zabolało mnie to!
Ten. No dziewczyny tracą punkt, a my próbujemy drugą szansę.
No.
Dobra, gotowi jesteście? Na trzy, cztery pompka. Trzy, cztery.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć!
Także oficjalnie Julitka traci punkt, czyli wychodzi na to, że dwa życia ma Daniel, dwa życia Julitka, reszta osób ma po trzy życia. Jedziemy na skatepark, trochę sobie tam pojeździmy i zrobimy też tor przeszkód.
Myśleliście sobie pewnie, że o, Daniel ma przewalone w tych mokrych y, butach. Jest jeszcze gorzej. Połamał tego dzyndzla, więc będzie miał odpiętą jedną rolkę do końca dnia. Taśmą sklejmy ci.
Dawajcie taśmę ekipy. A i wiecie co, bo case jest taki, że mi napuchnęła stopa od wody, tak. Co jest jeszcze bardziej mi ciasno.
Nie jestem mocnym zawodnikiem, bo tak mnie bolą stopy, że to jest koniec.
Co będziesz robił?
Laui.
Co się wydarzyło?
Cofaj, cofaj. Zajedź im drogę.
Dawaj, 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 dawaj. Na tym safari niektóre z małp są bardzo agresywne. Trzeba uważać, ponieważ ich, ich ulubioną zabawą jest otwieranie drzwi.
Dobra, dobra, policzymy się z nimi później. Daniel y, ma przewalone.
Ja czuję, że jak wysiądziemy, to mnie będzie gonił i lał całą wodą.
O, przyjechali.
O, oblewamy ich?
Oj, zdecydowanie.
Weź oblej ich, nie masz rolek, to będzie ci łatwiej.
Kiedy widzieliście?
Nie, no dobra, musiał ktoś pierwszy odpaść, ale ja naprawdę już nie wytrzymuję. Chcecie powąchać?
Nie, nie chcemy.
No powąchajcie, błagam.
Nie, nie chcemy, nie chcemy.
Ja bym chciała.
Ogólnie oni nas będą lać wodą na milion procent.
Ja się boję, że no... Oni już tutaj czyhają, nie?
Oni nie wychodzą z auta, się boją, że ich oberę.
No się, no to niech się boją, no to...
Ale jak mnie tylko jakiś obleje, to, to zobaczcie, co to znaczy zadzierać ze starszą kobietą.
Tak. Pretty little baby.
Chcę cię przeprosić.
Miau, miau. Nie!
Wiedziałem!
To nie mogło się skończyć inaczej, słuchaj.
Wiedziałem, myślałem, że będziecie mądrzejsi, ale to dużo oczekiwałem jednak, wiesz?
Nie.
Mi tak stopy napuchły przez te dwadzieścia minut, że autentycznie zaraz mi stopy wyjdą z tych rolek, ale jestem tryhardem i nawet jakbym miał, nie wiem, jutro nie chodzić, to i tak chcę to wygrać.
Proszę państwa, lecimy na skatepark, będziemy próbować różnych rzeczy, więc na wszelki wypadek biorę poduszkę na dupę.
Nigdy nie, nie wydawało mi się, że jestem bardziej nie na miejscu niż tutaj, nie? Że my się zabijemy tu.
Oj, ty jesteś... Apa! Wow, ale jestem cool boy, co? Dawaj jeszcze raz, ale cool montaż taki od dołu. <laughs>
O, dzień dobry!
Czas na kolejne wyzwanie.
Musicie zjechać z tego i jak ktoś się wywali, to ma minus życia.
Zjechać mam po prostu, tak?
Tak, zasady są, ogólnie są zasady proste, po prostu zjeżdżamy tak jak Julitka, jak się wydupcy, możesz stracić naprawdę życie, nie?
Jo. Ja się boję, fest. What the fuck?
No. Stary, tak mnie nie zachęciłeś do robienia tego.
Czekaj, ja się odsunę.
Masz na łokcie?
Nie.
To nie upadaj na łokcie.
Nie, widzowie, tu chodzi o odwagę, nie umiejętności, to jest odwaga, to jest wszystko jest w głowie.
Nie, Daniel tu. Daniel.
Daniel, łap, nałóż moje te.
No nałóż, nałóż.
Czuję strach, autentycznie czuję strach, że spadnę na twarz, wybiję wszystkie zęby.
Trzęsą mi się nogi z, ze stresu.
Wiesz, że nie musisz tego robić i wtedy zostanie ci jeszcze jedno życie.
Nie ma opcji.
Ja pierniczę, czarno to widzenie.
Stary, zaczniesz zjeżdżać i nagle powiesz nie, nie, i się wyprostujesz, to pieprzniesz do tyłu, nie?
To jest lipa.
Dawaj, i lecisz!
Czekaj, bo, bo za wolno jadę!
Do przodu, pamiętaj.
Super!
Jak się hamuje!
Bo on nie umie zahamować jeszcze, on jeszcze nie hamuje. Zjeżdża, ale nie hamuje. No i elegancko.
Czekaj, bo nie, muszę wyhamować.
A, faktycznie.
O, dziękuję. <laughs> Nogi mi tak się trzęsą.
Z waty, no.
Nie, bo ja ogólnie byłem skate'em, normalnie na deskorolce, ogarniam ten ciężar, ale po prostu ja wiedziałem, że jak zrobię tak, to lecę na twarz, nie?
No.
Że już nawet kask mnie nie uratuje.
Ale wyglądałeś bardzo stabilnie.
Nasza, kochani, kolejna konkurencja to po prostu wskok na tą płaską rampę, przejechanie przez nią i zeskoczenie.
Dobra, ja wam pokazuję, jak to ma wyglądać przy okazji, zaliczając to.
Pa, pa, pa.
Trzymajcie kciuki, bo ja też się mogę wywalić ogólnie.
Dobra.
A czy to zaliczone?
O.
Takie pojedyncze?
Ja się przestraszyłam i jedną podskoczyłam.
Ale ogólnie wskoczyłaś na to, więc ja bym to zaliczył.
Jeżeli tego nie wykonam, tracę życie oficjalnie, tak?
I uwaga!
O, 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 wyratował.
O Jezu!
Ja, czyli się przy...
Ale dobrze, że miał poduszkę.
Ej, idealnie ta poduszka, co?
Nic mnie nie zabolało.
Wiesz, co będzie śmieszne, jak się okaże, że Danielek cię rozpyka.
No to będzie tragiczne, nieśmieszne.
No właśnie, ja mam dylemat, szczerze.
Rób to.
Bo mam trochę P T S D.
Przed czym?
Ze skateparku.
A co było wcześniej na skateparku?
Łapa.
Serio?
No, trochę się boję.
Ja cię rozumiem.
Ale już zjechałeś stąd.
No tak, ale chodzi o skok, że boję się szczerze, że spadnę źle.
Ale nie... No.
Ale myślę o tym. Nie, tutaj już jest chyba odpowiedzialność.
Normalnie wskakujesz, to jest, to jest proste.
Oddaję to walkowerem.
Czyli Daniel, zostało ci ostatnie życie, pamiętaj o tym.
Lecę, kolejna próba. Esunia.
Elegancko.
Młodzież chyba robi tak. Ale ja ci już nie daję na...
Nie, robię to jeszcze raz. Nie, nie, nie poddaję się.
Oj. Tak.
Jezus.
Yes!
Super!
Przełamał się!
Ja bym zaliczył!
Mam
Mam, Mam coś, co może ci pomóc! Łap!
Czy to jest gaz? Tymbark! Ah.
Nie.
Idziemy teraz na profesjonalną naukę jazdy na rolkach i tor przeszkód.
Było samouctwo, teraz y, nauczyciel.
O. Będzie cudzołóstwo. <laughs>
Lecimy.
Wiecie, po czym poznać, że mi morale pada- siadają? Że ostatnio jak byliśmy na skateparku, nie miałem butów ze sobą, a teraz zabrałem na wszelki wypadek.
Zabrałeś?
I to jest taka mentalna furtka, nie? Że jak zdejmę, to będę miał czym wrócić yy, w butach.
Nie, ja po prostu idę wtedy boso i mam wywalone.
Serio?
Tak, powiem szczerze, myślę, że to będzie mega lightowy odcinek. Naprawdę, taki ból.
Ale pachnie deszczykiem, tym takim zmoczonym betonem, czujecie?
Tak, o...
Ja czuję się trochę, jakbym miał znowu trzynaście lat.
Geosmina, jest to zapach.
Ten zapach taki mi się przypomina, że wiesz, taki
Czemu? Ostatni...
Wakacyjny zapach.
wakacyjny zapach, pada deszcz, czujesz tą wiosnę, trochę
Rolki,
Tak?
rolki.
Ja chcę powiedzieć, co za, powiedzieć ten, ten zapach nazywa się właśnie profesjonalnie geosminą.
skate park.
On ma swoją nazwę, czyli zapach jest to azotu.
Ja czuję już coś takiego, że ja jak zdejmę rolkę, to nie będę mogła palcami ruszać, bo jakby ta kość tak boli, że ja jutro wstanę i nie będę mogła iść normalnie.
Proszę Państwa, czas na trening.
Zaczynamy od tego, że przybijemy sobie piątkę rolkową.
Jak to?
Piątka rolkowa wygląda w ten sposób, że stoimy sobie w rządku, prawa noga z prawą nogą.
Piątka, Bartek jestem.
Gdzie jest Bartek? Ała, nie w kaluksa!
Sorry, sorry, cześć Bartek.
Ła!
Piątkowa.
Ale mi przywaliłeś to, co mnie najbardziej boli. O, czekaj, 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 czekaj.
Gdzie? Tak się eliminuje y, przeciwników.
Ale mi przywali w to miejsce.
Przepraszam, Daniel.
O, <laughs> już mi lepiej.
I jedziemy, łapki góra dół. Robimy przysiad.
Ale kości mnie nadrzucają, stary. Ale jeszcze chcę dojść do swojej granicy bólu.
Ale mi stopy bolą, naprawdę.
Ugięte i teraz je prostuję, dając nogę na piętę.
Ładnie!
Ale jesteście lamusy.
O ja pierdol, pier... Prawie bym się wypindolił do tyłu. Bo ty masz rolki lepsze, wiesz?
No Bartek jest królem rolek dzisiaj, no.
No jest dzisiaj najlepszy, no.
Mam to!
Moje nogi dają się we znaki. Bolą mnie cholera te kostki, wiecie?
Chyba trzeba ściągnąć, wiecie?
No ja ogólnie zaraz zapłaczę, no nie?
Bo ty...
Dobra, chcecie, żeby was stopy bolały.
Mój umysł nawet nie jest w stanie tego ogarnąć.
E, no zobacz. O, będzie uścisk prezesa.
O, to jajka bolą podczas tego.
Podciągnie się do góry.
To nawet nie była pierwsza bramka.
O, patrz! Ej, no tutaj kolanka ładnie.
I co, nubki? Dobrze.
Ładnie. Dają coś zaczyna kumać.
O kur...
To się wytnie, to się wytnie przecież.
Nie ma przysiadu na koniec.
Ale weź jak najwyżej. Nie, no co to było?
Co nie?
Ona by nie wskoczyła na, na krawężnik, patrz. No.
No tu jest perfekto.
My to do tamtej grupy.
Centralnie. E, dobra, to robimy tor przeszkód.
Ale się wywrócę.
Slalomik?
Okej, przekładanka.
Tutaj sobie robimy podskok.
Mam propozycję, żeby trochę wydłużyć ten, ten, to zróbmy podskok tak, żeby jednak trzeba było trochę wyżej.
Dwa kółka.
Żeby też było ryzyko tutaj wypadku, nie? Czas teraz sprawdzić, kto zrobi tor przeszkód szybciej i poprawniej. W tej konkurencji dwa najgorsze czasy tracą życie. Za każdy trącony pachołek jest plus trzy sekundy do czasu.
Nice, nice. Oj, oj, oj! Dobrze. Przeplatanka. Dobra. Skok. Ej, zobaczymy jak wyhamuje teraz, pa.
Dwa obroty na koniec jeszcze, to dla was, widzowie. Mua.
Trzy, dwa, jeden, start.
Daniel jako jedyny ma troszkę inną tutaj technikę.
Da...
Dawaj, dawaj! O te to pycha się lewą.
O Jezu, on jest taki słodki.
Dawaj i te, i mocniej, szybciej!
Dawaj.
I... Jest! Nic nie potrącił, uwaga, niech się zatrzyma!
Stop! Dawaj, Julitka.
Patrz, patrz, patrz. Bardzo dobre.
Ładnie, ale nie, ona zarobiście jeździ w ogóle.
Ład.
Rozpięły mi się rolki!
Kurde, przeplatanką do, dużo nadrobi.
Skok, uwaga. Dobrze, i teraz stop.
Dobrze.
Ej, ej!
Ale ona ma hamulec. Łe, dobrze, masz to, masz to, masz to.
Łe!
Lecisz. I skok. Iś. I uwaga, hamowanie.
Nie udało się, za szybko byłem.
Czas na ogłoszenie wyniku, proszę państwa.
To od pierwszego, tak? Bartek Kubicki.
Eee, dziękuję
Brawa!
Jaki czas?
bardzo.
dwanaście sekund.
Super.
Gratulacje i piąteczka rolkowa dawaj.
Dziękuję bardzo.
Elegancko, dzięki.
Fajno.
Drugie miejsce Julita, brawa.
Z czasem trzynaście
Jaki czas?
trzynaście czterdzieści,
czterdzieści.
O, dwie sekundy, no.
dokładnie. Piąteczka, dzięki.
Bardzo.
Dwa ostatnie miejsca, czyli my z Danielem tracimy po życiu. Ja miałem czas czternaście dwadzieścia, a Daniel...
dwadzieścia jeden.
Przeci...
Oficjalnie nie mam już żyć. No odpadłem.
Nie na mokrym, chłopie!
Nie obchodzi mnie to.
Placek wody!
I tak mam mokrą dupę.
Stary, on był dzisiaj w basenie.
Mi zostało ostatnie życie, a i wam?
No nie straciłem nigdy żadnego.
No to stracisz teraz w finałowej konkurencji, proszę państwa. Jedziemy do domu Genzie.
Czemu ty ściągnęłaś rolki?
Bo ja już nie dam rady.
Julita ściągnęła rolki?
Oh damn.
Jakby ja nie daję rady już po prostu z bólu. Mi się już płakać chce.
Zeszła skóra z halura.
Ej, ja nie ściągnę. Ja mam tak...
Ej, jaki ty masz giry ohydne. Takie białe jak u, u, trup oszczaka, nie?
Patrzcie, jakie one są napuchnięte, widzicie to? Ale przynajmniej przegrałem w konkurencji, a nie, że się sam poddałem.
Oła! Proszę państwa, czas na wielki finał!
Robimy teraz challenge, który będziemy losować, kto rzuca jajkiem, a reszta ucieka. Osoba, która zostanie trafiona, traci życie. My też bierzemy udział dla fanu. Jak dostaniemy jajkiem, no to po prostu dostaniemy jajkiem, tak?
Znaczy ty bierzesz.
Ale no plan jest taki, że tutaj będziemy Bartusia celować, ponieważ on ma trzy życia, a świeży tylko jedno.
Kręcimy butelką, jeżeli padnie na mnie, to ja podbiegam do jajek i rzucam którąś z osób. Czy Al, czy Daniel, czy Bartek. Jajka, proszę państwa, mamy stare z jakichś dawnych odcinków, więc jakby co, nie marnujemy żywności. One i tak są przeterminowane, nie można, nie można ich jeść.
Przeterminowane i tak.
A dodatkowym utrudnieniem, proszę państwa, jest to, że znowu leje, więc mamy słabą przyczepność.
Jeśli chodzi o moje stopy, siedziałem teraz chwilkę na kibelku, jest naprawdę niedobrze, nie?
Oddaj mi jedno życie, żeby było dwa dwa i wtedy będzie finał, wiesz, finał.
Nie ma opcji. I chcę pokazać po prostu, jaką smorotną, smorotną, sromotną porażkę poniesiesz.
Ajajaj, mega ciężko trafić, nie? Ajajaj! Ej! Pod pachą mu przeleciało!
Pod pachą!
Ło, tyle!
Tak! Dostał! Dostał! Gdzie? Dostał!
Stary, gdybyś nie kucnął, dostałbyś w łeb. Dosłownie idealnie w łeb. Dobra, dwa życia, Bartuś Kubicki, jedno świeży.
Kurde! Wracać to!
A, dostał! Oficjalnie Bartek wygrywa, ja zdejmuję rolki. Dziękujemy za oglądanie, widzimy się w następnym odcinku.
Siema!